Idziemy frontem? Frontem, no żeby tak było elegancko.
Przepraszam za parę słów. Panie harcerze,
Moment, panie majorze, moment.
bierzcie przykład do, do swoich przodków, jak walczyć o ojczyznę, służyć ojczyźnie. Ojczyzna jest w, własnością wszystkich narodów. Każdy, każde, dosłownie, każde państwo, którzy kochają swój naród, walczą, żeby być udziałowcami ojczyzny i służyć jej. I pamiętajcie, młodzież, harcerze, walka wasza jest taka, żeby zdobyć jak najwięcej z tego życia, jak trzeba kochać cały swój naród. Dziękuję.
Módlmy się. Panie Boże Wszechmogący, poświęcamy ten obelisk ku czci poległych. Chcemy przez tę tablicę przyjąć zasługi naszych zmarłych. Niech przykład ich życia zachęci nas do lepszego oddawania czci Panu Bogu i bardziej sumiennego wypełniania naszych obowiązków względem Boga, Kościoła i Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego.
Już za moment przez porucznika Grzegorza Kozoświta zostanie odczytany apel pamięci, a następnie zostanie oddana salwa honorowa.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy gminy Łabiszyn, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w miejscowości Pszczółczyn, aby oddać hołd żołnierzom wyklętym z Armii Krajowej Świerki dwa, bohaterom powojennego podziemia niepodległościowego, antykomunistycznego podziemia, którzy w obronie niepodległego bytu państwa polskiego przeciwstawili się sowieckiej okupacji i narzuconemu komunistycznemu reżimowi. Wzywam żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego, którzy podjęli bój z komunistycznym zniewoleniem o prawo narodu polskiego do wolności i suwerenności. Do was wołam, żołnierze walczący w szeregach Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Konspiracyjnego Wojska Polskiego, Ruchu Oporu Armii Krajowej oraz innych formacjach antykomunistycznego podziemia. Stańcie do apelu! Chwała bohaterom! Przywołuję dowódcę oddziału Armii Krajowej Świerki dwa, kapitana Alojzego Bruskiego, P S Grab, zamordowanego w więzieniu we Wronkach siedemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Stań do apelu! Cześć jego pamięci! Przywołuję zastępców dowódcy Armii Krajowej Świerki dwa, porucznika Stanisława Grzmot-Skotnickiego Panterę, podporucznika Kazimierza Wróblewskiego Kruka oraz podporucznika Zbigniewa Smoleńskiego Żurawia. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Wzywam żołnierzy oddziału partyzanckiego Świerki dwa, wśród nich wieloletniego świętej pamięci prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Bydgoszcz, majora Alojzego Gładykowskiego Lamparta. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
Przywołuję porucznika Sylwestra Wiśniewskiego, P S S jeden, dowódcę oddziału bojowego Armii Krajowej, operującego na terenie Puszczy Bydgoskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Stań do apelu! Cześć jego pamięci! Wzywam porucznika Józefa Trojana Kruka, dowódcę oddziału Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Pogotowie Akcji Specjalnej ROTA, który zginął czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w walce w trakcie obławy U B M O na terenie Puszczy Bydgoskiej. Stań do apelu! Poległ na polu chwały! Wzywam kapłanów, którzy służąc Bogu i Ojczyźnie nieśli pomoc duchową żołnierzom wyklętym. Wołam druhny i druhów, najmłodszych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i uczestników harcerskiej antykomunistycznej powojennej konspiracji. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Przywołuję rodaków, którzy po wielu latach więzienia i prześladowań zmarli, nie doczekawszy się niepodległej Polski, oraz tych, którzy odeszli na wieczną wartę w wolnej ojczyźnie. Wołam wszystkich patriotów, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłków, by pamięć o niezłomnych bohaterach Polski walczącej i powojennego ruchu oporu nie uległa zatarciu. Upokarzani i represjonowani przez siły zmierzające do wykorzenienia tradycji niepodległościowej, nie wahali się utrwalać ją i przekazywać kolejnym pokoleniom Polaków. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci! Do was się zwracam, potomni. Zachowajcie w swych sercach pamięć o żołnierzach wyklętych, poległych w walce za ojczyznę i wszystkich rodakach zamordowanych w komunistycznych więzieniach, którzy do końca pozostali wierni Rzeczypospolitej. Niech ich ofiara da młodemu pokoleniu Polaków siłę i moc wytrwania w walce o prawdziwie wolną i sprawiedliwą Polskę, której poświęcili własne życie. Chwała bohaterom! Cześć ich pamięci! Salwa honorowa!
Kompania, baczność! Drugi szereg! Do tyłu, marsz! Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Ładuj! Salwą! Hop! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg! Krok na wprost! Marsz! Marsz, stój! Chodź! Marsz, stój!
Szanowni Państwo,